Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, ja tu jestem rano, jestem wieczorem, po południu, o każdej porze dnia i nocy prawie. E, dzisiaj, <clears throat> widzicie, głosik mam taki, bo jestem nie do końca wyspana, ale trzeba lecieć dalej, lecieć. E, wczoraj była jedna impreza, dzisiaj druga. E, zaraz, bo widzicie, budzik nastawiony, a już ja już na nogach, już na obrotach. E, więc tak, wczoraj ogarnęłam z racji tego, że tylko były dzieci i byliśmy w sali zabaw, więc były tylko babeczki i tort, taki biszkopt. To wszystko Wam wstawię fotki, ale to dopiero w poniedziałek, jak ogarnę wszystko. Dzisiaj mam następną imprezę w domu, bo tak syn jeden je, dzień po dniu e, się urodzili, a, a wiadomo, datowo, rocznikowo nie, ale datowo tak. I teraz tak, dzisiaj kolejny tort. Na szybko, ja wiem, że on powinien być wczoraj zrobiony, ale będzie. I to był, pamiętacie taką opowieść, był sobie czarny, czarny las. A w tym czarnym, czarnym lesie u mnie będą e, wiśnie i jagody, dlatego że to będzie tort czarny las właśnie. E, nie pamiętam, jak ta historia biegła dalej, <laughs> więc jak możecie, to podpowiedzcie. Ja dzisiaj robię właśnie tort czarny las. Po prostu. Słuchajcie, teraz tak. Stopień trudności, średni czas przygotowania czterdzieści pięć minut, całkowity e, pięć godzin, więc akurat idealnie się składa, tort będzie gotowy na czas. W międzyczasie jeszcze mnóstwo rzeczy, jeszcze zakupy i sprzątanie domu. Ogarniemy wszystko, ogarniemy, damy radę. Zamiast gadać, to już gotujmy. Zaczynamy od tego, że zakładamy motylek. No i teraz tak, cztery jajka. U mnie będzie półtorej porcji, będzie, będzie sześć jajek. Chciałabym, żeby to ciasto było takie dosyć wysokie. E, do tego sto dwadzieścia, czyli u mnie musi być sto osiemdziesiąt, widzicie, z rana trzeba się nauczyć liczyć. sto osiemdziesiąt cukru. O, jeszcze ciupinkę. Dobrze, jest. I teraz zakładamy miarkę z pokrywą, bo będzie chlapało. Lecimy dalej. osiem minut, pięćdziesiąt stopni, obroty cztery. Ja sobie w międzyczasie szykuję foremkę, blaszkę i tak dalej. Także zaraz do Was wracam. No i tak, tutaj jajeczka nam się ubiły, taka powstała pianka, kogel, mogiel i w ogóle takie cieplutkie, fajne. Mm, no pachną może niekoniecznie, ale to nic, będzie ciasto super. Czekajcie, bo ja teraz tak. Teraz kolejny krok. pięć minut, cztery, pięć minut, sześć minut, moment. Obroty cztery, bez temperatury. W międzyczasie robimy właśnie foremkę, odpalamy piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni.
I na razie tyle. Szykujemy mąkę sto gramów, czyli ja sto pięćdziesiąt. Fajnie jest ją przesiać sobie mąkę, akurat przy tym cieście w ogóle super, ale to za chwilę do Was wracam. No i super, i mamy już ubito, jojo, jak teraz jest jeszcze piękniejsza, słuchajcie, cieplutka masa. E, dobra, teraz tak, muszę się ogarnąć, bo naprawdę dzisiaj mam mnóstwo, mnóstwo pracy. Słuchajcie, zakładam sobie pokrywę, na niej sobie ustawię talerz. O, po co ja to tarwałam? I odważę sobie mąkę. Już Wam mówię, dlaczego nie wrzucam od razu, no bo chcę tą mąkę sobie przesiać, tak? Czyli tak, tu jest sto gramów mąki, właśnie najlepiej przesianej. Ja użyję sto pięćdziesiąt. O. I do tego łyżeczkę proszku do pieczenia. Możecie dać, nie musicie. Ja sobie dam dla pewności, żeby to ciasto było fajne. Aczkolwiek te osoby, które nie tolerują proszku, bo e, no są takie osoby, które wyczuwają, więc tak. Tu jest łyżeczka. Ja na półtorej porcji dam tą łyżeczkę tylko i wyłącznie, nie więcej. I teraz jeszcze dwadzieścia gramów kakao czarnego, niesłodzonego, naturalnego. Też wszystko sypię sobie na ten swój talerz. Czekajcie, bo ja muszę dać trzydzieści. Już o, by było. Bo ja chcę to potem właśnie przesiać, tak? Dobra, trzydzieści cztery. Jest dobrze. No i teraz tak, ściągam ten talerz, wsypię wszystko. Tutaj jeszcze sobie łyżkę wezmę, żeby było wygodniej. No i tak jak mówię, takie coś jest fajne do przesiewania e, właśnie mąki. Jak to ogarnąć? Dobra. O, widzicie, jak się fajnie sypie mąka, kakałko nasze. O, jest super. Jest bardziej napowietrzone, więc to ciasto będzie jeszcze lepsze. O, pięknie to wygląda. Spróbuję tak sypać, bo o, trochę się napowietrzy, trochę wysypię. Dobra, patrzcie. O. Dobra. I teraz po tym przesiewaniu zakładamy miarkę z pokrywą i mieszamy. Mieszamy, mieszamy nasze ciasto. pięć sekund. Obroty trzy. Dobra, to już jest temat ogarnięty. Można sobie, słuchajcie, ja sobie jeszcze tu nasypię, nie zdążyłam. <laughs> Proszku, nie proszku, tylko cukier wanilinowy, bo będzie jednak taki fajny smaczek. E, I teraz co? I teraz tak, zdjąć motylek. Widzicie, jak się człowiek śpieszy, to tak właśnie jest, bo już mam w głowie e, inne rzeczy.
Taki plan, jak to po kolei dobrze zrobić. O, ale jest dobrze. I teraz ściągamy motylek. Kochani, od razu mówię, tu nie jest masa dobrze wymieszana, tak jak przy biszkopcie. E, zalecam Wam wyjąć właśnie ten motylek. Delikatnie, naprawdę delikatnie przemieszać kopystką to ciasto. No i co? I za chwilę wlewamy je na... O, widzicie? Jest widać nierównomiernie, nie ma koloru całkowitego, więc tak delikatnie, o, jeszcze napowietrzamy to ciasto. O, bo żeby się z tego nie zrobić, to ma być taka pianka, nie może się zrobić z tego lejąca masa, bo wtedy będzie ciężko z biszkoptem. Ja tak kiedyś zrobiłam, ucząc się w szkole. Pani mnie tak okrzyczała, bo to była taka masowa produkcja. Ale wykorzystaliśmy to do innej, e, innego ciasta, więc jakoś tak się udało. Dobra, zobaczcie, widzicie? To jest takie fajne, leją, takie napowietrzone. No i co teraz? Teraz już kolejny krok. O, przelewamy to po prostu do naszej tortownicy. No muszę tak Wam pokazać. O. Wyrównujemy te boki. Przepięknie wygląda. Przepięknie. O. Dobra, ja sobie to jeszcze tu porządnie wyciągnę i już Wam daję wskazówki. Ciasto przełożyć do formy. Pieczemy trzydzieści minut, sto osiemdziesiąt stopni. Ale słuchajcie, nie trzymajcie się tak tego czasu dokładnie. Wszystko zależy od piekarnika. Weźcie sobie wykałaczkę, patyczek od szaszłyków, wbijamy ciasto. Jeżeli wyciągacie patyczek czysty, suchy, to znaczy, że ciasto jest gotowe. Jeżeli oblepiony, jeszcze chwilę zostawiamy. Bardzo dużo e, rolę właśnie, bo piszecie, że często macie zakalce. Musicie sprawdzać, bo tu, tu jest takie podane, e, ktoś to wypróbował na swoim piekarniku. Każdy nasz piekarnik jest trochę inny, musicie go wyczuć. Także pamiętajcie, próba patyczka. Dobra, lecę do piekarnika, biorę się za kolejne rzeczy. No i później jeszcze tylko masa i będzie gotowe. No, to do zobaczenia. Jak, e, pamiętajcie, upiecze się, musimy wyciągnąć, niech stygnie. Jak wystygnie, robimy dalej. No i tak, w sklepie byłam, ciasto się upiekło, wystudziło, to lecimy dalej. Teraz będziemy robili masę, czyli tak, naczynie miksujące musi być wymyte. I tak, znowu zakładamy motylek i dajemy tak, pięćset pięćdziesiąt gramów śmietany trzydziestki mocno schłodzonej. Ja tu mam więcej, bo jeszcze mam drugie ciasto, takie malutkie do przełożenia, więc ja sobie automatycznie zrobię wszystkiego więcej, bo i tak, raz, że biszkopt jest też z większej porcji, aczkolwiek powiem Wam, że nie jest jakiś taki fest duży, bo yy, z tego przepisu tort na tort biszkopt wychodził e, większy i no tylko tyle, że tutaj jest kakao dodane, tak? Dobra. Ja daję tak, trzy śmietany yy, i do tego mascarpone.
O, albo dobra, mascarpone dam za chwilę. Wsypujemy osiemdziesiąt gramów cukru, czyli ja wsypię tak sto dwadzieścia, żeby było więcej. O. Chociaż też niekoniecznie, nie, bo to będzie z wiśniami, to, to lepiej dać więcej. Dobra. No i teraz tak, słuchajcie. Ja tu się skupię na tej śmietanie. Dobra. Zakładamy miarkę z pokrywą. I tu mamy tak, ustawić obroty trzy. E, dzięki Wam wiem teraz, że najlepiej ustawić obroty dziesięć. Tak, obroty dziesięć. E, I to tak naprawdę zajmuje dziesięć piętnaście sekund. Z racji tego, że przy obrotach dziesięć będzie hałas, no to ja się na chwilkę wyłączę i zaraz się z Wami e, po, połączę z powrotem. O. Także nie ustawiam czasu, ustawiam obroty. Widzimy się za chwilę. No i zajęło mi to dwadzieścia sekund. A wiecie co najlepsze? Przy motylku dwadzieścia, obroty dziesięć to jest w ogóle tragedia. Ona nie jest e, ubita do końca, celowo, bo ja tu dodaję jeszcze tą mascarpone. I teraz, wracając do mascarpone, widzicie, tu się wszystko... E, teraz już odpalam naprawdę te obroty trzy i pomału dodaję mascarpone, bo mascarpone już jest takie bardziej gęste i boję się jednak o ten motylek. To jest fenomen, że, e, że przy dziesięciu obrotach, co zawsze było, uważajcie, nie dawajcie obroty więcej niż cztery przy motylku, tu przy dziesięciu daję radę. Znowu oblizałam palec, a wiem, że Wam to się nie podoba. To taki odruch po prostu. No dobra, myślę, że to już jest ten moment. E, to jest ten moment na ubicie śmietany. No, jest, patrzcie, jest taka sztywniutka śmietana. Ła, z tym serem bardzo jest jej dużo. Ale teraz chcę Wam jeszcze pokazać krok następny. Patrz wskazówki, zdjąć motylek. I teraz tak, ja sobie to przesunę, bo mam ten biszkopt i ja ten biszkopt przekroję na trzy. Raz, dwa, mniej więcej. A jeżeli stwierdzicie, że wyszedł Wam, czekajcie, bo już gdzieś mi się podział nóż. Jest. Najlepiej to zrobić, tylko zobaczę, czy będziecie widzieć, jak ja kroję, bo ktoś ostatnio prosił, dobra, widać, ktoś ostatnio prosił, żeby pokazać, jak kroję. Więc tak, kroję sobie pierwsze, no nie wiem, czy za bardzo widzicie, widzicie? Taki malutki e, górę, żeby to właśnie podzielić na trzy części, więc takie plasterki chudziutkie. O, dobra, to jest jedno. I jeszcze spróbuję na jeszcze jeden, czyli będą takie trzy warstwy ciasta, bita śmietanka na to.
I co ja robię, żeby tak wyrównać ten, e, tą, tą górę, żeby była taka równa, zależy co chcecie dać na wierzch, to mój spód ciasta, czyli ten, ten dół, co się piecze, jest górą, czyli daję całkowicie odwrotnie. E, tak, i kładę sobie, o tak, i to będzie tak warstwowo wyglądało. Na razie to odkładam. Teraz w międzyczasie, słuchajcie. E, w międzyczasie odcedzamy te wiśnie, bo trzeba jak najszybciej tą śmietanę e, zużyć, bo za chwilę i leci z nią do lodówki, bo za chwilę, żeby nie było tak, że ona puści wodę i nie będzie śmietany. Więc teraz odcedzamy nasze wiśnie w syropie amarena. Ja mam zwykłe wiśnie, takie wiśnie przygotowane do ciasta. Odcedzam to, o, byłoby mi na pewno łatwiej otworzyć. Odcedzam to przez koszyczek i ten syrop zostawiamy. Zostawiamy sobie, żeby nasączyć, tak? Czyli tak, to przestawiam. E, dobra, czekajcie, bo już nachlapałam. Lecimy dalej. To mamy. Teraz ustawiamy właśnie blat. Lecimy z blatami. Już tu przestawiam, widzicie. Mamy pierwszy blat. Na paterze ułożyć i teraz tak, zaczynamy nadziew. Już z wrażenia, poczekajcie, ja sobie tu ogarnę i zaraz do Was wracam. No dobra, jestem, ogarnęłam się trochę, przesypałam sobie te wisienki już z koszyczka odsączone tu i lecimy. Teraz tak, łyżka, zaczynamy blat nasączyć, żeby ten nasączyć syropem wiśniowym. Słuchajcie, to nie musi być, bo jeżeli ktoś nie lubi syropu wiśniowego, możecie wziąć sobie wodę z cytryną, wodę z cukrem i cytryną, mieszanki jakie tam chcecie, ale no to zrobimy według przepisu. E, bardzo trzeba zwrócić uwagę, żeby tak dobrze nasączyć to, ale znowu nie przelać. To jest sztuka taka, trochę e, musicie tu ruszyć głowami, żeby potem nie było, że się leje woda z naszego ciasta, tak? Więc nie przesadzajmy, sprawdzajmy palcem. Jest dobrze, znowu to zrobiłam. I teraz tak, dajemy bitą śmietanę. Dwie, trzy łyżki bitej śmietany. Czyli tak. Raz, dwa, nie, tu jest ile? Trzy, cztery. Trzy, cztery. Dobra, dałam troszkę cztery trochę. I teraz to musimy rozsmarować. O. No, tak ja bym dała trochę więcej tej śmietany, żeby to było tak fajnie. Ale dobra, na razie idziemy według instrukcji. O. E, na, następnie pokryć trzy cztery łyżki i dać jedną trzecią odsączonej wiśni. Czyli układamy sobie tu wisienki, tak?
No i dobra, wisienki będziemy mieli. Mówię, tu owoce też możecie dać różne, jeżeli ktoś nie lubi wiśni, możecie dać borówki, możecie dać truskawki, no ale tak jest w przepisie, więc ja tak korzystam. Lecimy dalej. Nakładamy następną warstwę, czyli środkowy blat. Dociskamy troszkę. O. I znowu powtarzamy, czyli polewamy tym syropem wiśniowym, zaczynając od środka na zewnątrz, dajemy śmietanę, wiśnie, blat następny. I tak, słuchajcie, e, do samego końca, bo na końcu też dajemy e, syrop, bita śmietana i zaraz potem już do Was wracam, powiem Wam co dalej, jak to wygląda ostatnia warstwa. No i teraz tak, to już jest moja ostatnia warstwa, słuchajcie, ja jeszcze dodałam sobie do środka trochę borówek, bo miałam zamrożone. I teraz tak, e, no niby tu jest, żeby już nie dawać tej wiśni na wierzch, no ale ja sobie dam owoce, właśnie borówki, e, tak troszeczkę, żeby było też owocaśnie. Ale mamy tutaj zrobić tak, czekajcie, bo już muszę. Mamy na to dać czekoladę. Co prawda czarną, gorzką. Ja daję mleczną, zobaczcie, skorzystam. Ja pamiętam, że ktoś mi kiedyś pisał, jak to w Thermomixie można zrobić wiórki z czekolady, ale nie mogę znaleźć tego postu, także jakby ktoś... To chyba był jakiś pan, ale nie chcę nikogo tam denerwować. Byłabym bardzo wdzięczna, że jeszcze raz za wskazówkę, jak sobie zetrzeć w Thermomixie czekoladę, żeby nie trzeba było ścierać właśnie tak ręcznie. Teraz mój las to nie będzie taki fest czarny, no bo tak, nie użyłam tu gorzkiej czekolady, ta będzie brązowa, no ale w lesie też jest brązowy. Co tu dalej mamy zrobić? No i pozostawić tort, słuchajcie, na minimum cztery godziny w lodówce. O. Ja celowo nie, nie jakoś nie wygładzam tych... Yy, Dobra, mi się wydaje, że już starczy. O, a się pochowała czekoladka. Wydaje mi się, że starczy, bo nie będzie widać owoców. Celowo nie wygładzam sobie tak jakoś specjalnie tych boków. O, bo to tak właśnie będzie fajnie wyglądało. Teraz, że tak powiem, taka moda. Nie takie gładkie, tylko to ciasto takie pozostawione samo sobie, żyjące. O. Dobra, kochani, lecę do lodówki. Mam nadzieję, że uda mi się, bo jak przyjdą goście, będziemy dopiero kroić to ciasto. Zdjęcia jakieś tam Wam wstawię, ale uda mi się chociaż jeden kawałek zrobić tak fajne zdjęcia i <laughs> przy Was spróbować, jak to smakuje. Także na razie nie powiem Wam, jak smakuje tort yy, Czarny Las, bo lecę z nim do lodówki. Potem mam gości, ale mam nadzieję, że mi się uda. Tak podglądam, co tu oni mają. No tak mają, aha, boki też obsypane czekoladą. No to może sobie zetrę i jeszcze po, poobsypuję czekoladą, chociaż nie. Zostawiam tak, jak jest. Lecę do lodówki. Mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać, jak ten tort smakuje, jak wygląda. Buźka. Póki co, buźka, pa!
Kochani, chciałam Wam powiedzieć, że jest czwarta dwadzieścia nad ranem. E, udało mi się ocalić tyle ciasta. Czyli jeżeli tyle z-, e, ciasta się udało ocalić z całego tortu, to był smaczny. I powiem Wam szczerze, naprawdę był smaczny. Mówię tak po cichu, bo wszyscy już poszli spać, a ja dogrywam Wam filmik. E, jedzonko było przepyszne. Stół jest puściutki, więc tylko tak naprawdę talerzyki, szklaneczki do zmywareczki, nie ma tych reszteczek, gdzie to przełożyć, gdzie to zostawić. Powiem tak, tort Czarny Las zrobił furorę. W niektórych przypadkach został zapisany do ulubionych. Także kochani, ja już nie będę próbowała, bo po prostu o tej godzinie też by było po prostu grzechem zjeść tort. Czwarta dwadzieścia nad ranem. Róbcie, róbcie tort Czarny Las. Póki co sprzątam, idę spać. Miłej niedzieli Wam życzę. Buziaczki, papa. Trzymajcie się cieplutko i zdrowiutko.